Stara, wysłużona i zadeptana do granic możliwości płyta chodnikowa.
No, przez tyle lat, jeżeli to wszystko było tak, prawie się tam mało robiło, no to teraz się nagromadziło tego.
Coś tu miało być robione, jak widać, stoi w miejscu.
Widok, jakiego w różnych częściach Zielonej Góry nie brakuje, ale tu na ulicy Lubuskiej straszy już tylko w połowie. W ubiegłym roku jedna strona ulicy przeszła remont, bo proboszcz pomógł, mówią mieszkańcy okolic.
Bardzo dobrze, bardzo i elegancko można przyjść, wszędzie chodnik jest i asfalt, a kiedyś asfaltu nie było.
Ale zawsze może być lepiej, dlatego mieszkańcy Wzgórza Braniborskiego biorą sprawy w swoje ręce. W budżecie obywatelskim pojawiły się projekty remontowe chodników przy ulicy Lubuskiej i Braniborskiej, a także jej dalszej części łączącej się z ulicą Niecałą.
To w ogóle wszystkie dróżki, drogi są najgorsze. My w ogóle na tym Wzgórzu Piastowskim to jak jesteśmy jak wyklęci, bo nie ma sklepów, Biedronkę znika, nie ma nic.
W gąszczu dróg jednokierunkowych ulicę Piękną i Łokietka ma skomunikować łącznik. W tej okolicy terenów, które powinny zostać poddane modernizacji, jest znacznie więcej. Na realizację tylko tych trzech wymienionych potrzeba ponad 230 tysięcy złotych.
Cieszę się bardzo, a coś słyszałam, już gdzieś tu mają być do nas dostarczone, zdaje się, te wnioski. Będziemy głosować oczywiście.
Inwestycji drogowych na listach budżetu obywatelskiego jest w dużej większości. Do 30 stycznia każdy głosujący może oddać jeden głos na zadanie z listy dużych projektów oraz 5 głosów na zadania z listy małych projektów.